Po trzecie, nie ma węgla.
Lewica napisała interpelację do Ministra Klimatu i Środowiska, w której apeluje o podjęcie pilnych działań na rzecz odbiorców rynku ciepła systemowego.
Czwarte, one są w bardzo trudnej sytuacji finansowej.
W Gnieźnie cena ciepła zostanie podwyższona od sierpnia o blisko 50%, a ta już w minionym sezonie grzewczym dwukrotnie poszybowała w górę o 28,5%. Taki obrót spraw doprowadzi w wielu przypadkach do braku zdolności do zapłacenia za ogrzewanie, w szczególności w przypadku osób ubogich, a także starszych oraz samotnych.
Przyjęta ustawa o sprzedaży węgla dla odbiorców czy dla właścicieli budynków wpisanych do centralnej ewidencji przewiduje, że węgiel będzie sprzedawany do kwoty 1000 zł za tonę, 3 tony na jedno gospodarstwo. Ale rząd zapomniał o prawie 15 milionach obywateli, którzy ogrzewają swoje mieszkania za pośrednictwem ciepła systemowego. To znaczy, że kupują to ciepło poprzez spółdzielnie mieszkaniowe czy inne podmioty od wytwórców, spółek samorządowych lub spółek prywatnych. Bardzo trudna sytuacja na rynku węgla powoduje to, że ten węgiel dla nich, dla tych podmiotów wytwarzających ciepło systemowe zdrożał, czy sygnalizują firmy handlujące węgiel, że zdrożeje o 200-300%, a ten z importu około 300%. To oczywiście nie przełoży się wprost na wzrost ceny wytworzonego ciepła, ale dzisiaj te firmy sygnalizują następujące problemy. Po pierwsze, brak węgla na rynku, po drugie właśnie ten drastyczny wzrost cen i po trzecie utratę płynności firm, bo dzisiaj zaimportowany węgiel trzeba zapłacić zaliczkę albo zapłacić wtedy, gdy węgiel po prostu trafia na plac, a takich środków zdecydowana większość tych firm, zwłaszcza samorządowych, nie ma, stąd apelują do rządu uruchomienie gwarancji bankowych przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Zarząd Powiatowy Nowej Lewicy przyjął apel do prezesa Rady Ministrów o to, żeby rząd zajął się kwestią tych 15 milionów ludzi. Wśród nich są samotni, emeryci, renciści, którzy mieszkają zarówno w budynkach komunalnych, ale w większości również i w spółdzielniach mieszkaniowych. Brak tej pomocy będzie rodził spiralę zadłużenia ludzi, spółdzielni i upadłości peców. Stąd apelujemy o tą pomoc.
Podwyżki będą dochodziły do poziomu, który zapowiedziano w sposób falowy, a jej apogeum ma nadejść pod koniec sezonu grzewczego w 2023 roku.
Oczywiście ta cena 50, około 50%, dokładnie 49,95, to jest cena taka uśredniona. Muszę tutaj powiedzieć, że jeśli chodzi o cenę, która będzie od nowego sezonu grzewczego, jeśli chodzi o cenę na centralnym ogrzewaniu, ona będzie Niestety troszeczkę wyższa, oscylowała w okolicach 70%. No, chcę uspokoić mieszkańców, że jeszcze nie w tym roku. Myślę, że uda nam się to, pomimo że podwyżka jest od 1 sierpnia 2022, to myślę, że od 1 sierpnia ta podwyżka na poziomie 50% ona taka nie będzie. Zakładamy, że może być w granicach około 30% i do końca roku ona nie będzie tak odczuwalna dla mieszkańców, dlatego że rozliczamy każdego mieszkańca przecież z centralnego ogrzewania w skali całego roku, więc myślę, że to wcześniej te ceny, które były niższe, one spowodują to, że tak drastycznie mieszkańcy tego nie odczują i tyle, o ile, że mogę tych państwa mieszkańców uspokoić, to uspokajam, żeby nie zakładali, że to będą tak drastyczne kwoty, chociaż nie mam pewności, że ta podwyżka jeszcze nie będzie w tym roku jedna, że PEC uzyska zgodę Urzędu Regulacji Energetyki, jeżeli będzie to wynikało z dodatkowych kosztów, że ta podwyżka będzie jeszcze większa. Jako spółdzielnia staramy się racjonalnie akurat te koszty ludziom przedstawiać i tak kalkulować, ażeby mieszkańców stać było na to, bo mamy świadomość, że jeżeli mieszkańcy nam nie zapłacą, to my nie zapłacimy PEC-owi i można powiedzieć, że koło się zamyka. W tym momencie będą konsekwencje nie tylko dla mieszkańców, ale również mogą być dla PEC-u, bo jak się okaże, że nie będzie ludzi stać na to, no to będzie pewien problem akurat. Dlatego myślę, że tutaj jest potrzebna pewna ingerencja i pomoc państwa, bo tak jak pan poseł powiedział, około 15 milionów ludzi jak gdyby zostało zostawionych samym sobie akurat. Ja wiem, że to jest pewien problem dla rządu, ale skoro znalazł rozwiązanie i dotuje gaz i energię elektryczną, to również powinien pomyśleć o możliwości wsparcia za korzystanie z energii cieplnej, bo ona jest znaczącą kwotą w całym budżecie rodzinnym dla osób, które mieszkają w zasobach spółdzielczych i wspólnotach mieszkaniowych.
Przypomnijmy, 15 milionów ludzi, którzy korzystają z ciepła systemowego, które dostarczają do ich mieszkań PEC, to blisko 40% wszystkich gospodarstw domowych w całej Polsce, a więc problem będzie dotyczył bardzo dużej grupy naszych obywateli.
Że może być ileś tych.